You'll take my life, but I'll take yours too. You fire musket, but I'll run you through. So when you're waiting for the next attack, you better stand, there's no turning back. The bugle sounds, the charge begins. But on this battlefield, no one wins. The smell of acrid smoke and horse's breath as they plunge on into certain death.
Tak jest, moi kochani, dosyć tego rzępolenia. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony oczywiście Dariusz Dmytryszyn. Jedziemy z kolejną muzyczną degustacją. Tym razem, no oczywiście, Robinsons Brewery i The Trooper. Długo czekałem, aby te piwko się napić i w końcu jajcarz, tak jak napisałeś, tak poczyniłem, zdegustuję sobie to piwko. Piwko oczywiście, no, pochodzące od zespołu Iron Maiden. Przyznam, że The Trooper to mój ulubiony kawałek Ironów. Jest to piwo w stylu e, English Special Bitter, czyli w sumie nic ciekawego. cztery przecinek siedem procent alkoholu. E, chmielone chmielem e, Unico, o, e, Cascade, Goldings i Bobek. O takich chmielu Bobek nie słyszałem. <laughs> Ale podobno jest też e, Trawa cytrynowa w tym piwku. Tak więc no zobaczymy, czy okaże się, czy lepszy jest zespół, czy samo piwo. Oczywiście piwo było uwarzone z, razem z wokalistą Ironów, czyli Bruce'em Dickinsonem. Zobaczymy, co wyszło z tego. W ogóle ta piosenka The Trooper opowiada o bitwie w Bałak, Bałakawie, jakoś tak, osiemset pięćdziesiąty czwarty rok, gdzie sześćset brytyjskich kawalerzystów szarżowało w zmasowaną altyre, artylerię rosyjską. Naprawdę trzeba przyznać, że kolesie z kawał dobrej ro roboty zro zrobili. Mało kto na taką szarżę odważył by się. No, etykieta to, to jest po prostu, no kurwa, mistrzostwo świata, nie? Rozjebało system, krawatka dojebana też. Tutaj z tyłu bardzo ładnie opisane wszystko. Jak to tam wygląda, jakie piwko, jakie coś. No normalnie nie mogę doczekać się, aż skosztuję. Otwórzmy zatem. O. Cyk. Kapsel z Robinson Brewery. Taki biały jednorożec. Do kolekcji będzie, aczkolwiek już chyba taki mam.
You fire musket, but I'll run you through. So when you're waiting for the next attack, you better stand, there's no turning back.
No. Może taka ta leciutka nuta cytrynowa, jak tutaj jest napisane, yy, Deep Golden Ale with a subtle hint of lemon, czyli takim dotknięciem cy cytryny. Może te dotknięcie cytryny jest, ale o, ogólnie w aromacie słodowość. E, piwo powinno się z, z pinty angielskiej pić. Ja też takiego szkła nie posiadam, więc z shakera skorzystam, ponieważ jest to najbardziej zbliżone szkło.
No, jak na brytyjskie piwo przystało. E, niezbyt obfita piana. Średnio pęcherzykowa w białym kolorze. Piwo klarowne, z drobinkami, podejrzewam, chmielu, z niezbyt wysokim wysyceniem, pracującym w szkle, w takim yy, no ciemnozłotym kolorze, można by było po powiedzieć. Nie wiem, czy to zobaczycie, czy nie. I ciemnozłoty kolor. Aromacik ze szkła. No tak samo, słodowy, nuta jakaś kar karmelowa. Już tej, te, tego, tego hint of lemon już tutaj się, się nie da wyczuć. W smaku typowe angielskie piwo, czyli bardziej słodowe, o wiele bardziej słodowe niż chm chmielowe. Typowy E S B. Nuta jakby toffee, karmelu, troszkę może chlebowa. Goryczka słaba, praktycznie niewyczuwalna nawet. Hmm. Wy, wytrawne na fin finiszu, ale muszę przyznać, że tak, no jest to, jest to naj, chyba najbardziej e, nudny, nudny s, s, styl piwa, więc tutaj nie, nie możemy się nie wiadomo czego spodziewać i tak rzeczywiście w tym piwie jest. Gdyby troszkę więcej tego Cascade'a wrzucili, byłoby o wiele ciekawiej. A tak te, te nuty owoców cy cytrusowych, które powinny być, to już spierdoliły nam z shakera. Może takie masełko leciuteńkie.
You take my life, but I'll take yours
Co no, słodowe, bez goryczki, z wytrawnym finiszem, nisko nasycone, z typową angielską pianą. Ale jak najbardziej piwo pijalne. Piwo pijalne, jak, jak yy, najbardziej, jak na to, jak na ten styl przystało, to trzeba przyznać, że piwo wchodzi zajebiście. No ale co, no i po raz drugi okazuje się, że zespół lepszy od piwa uwarzonego dla tego zespołu, czyli no w sumie dwa zero dla zespołów. Ale żeby takim rock'n'rollowym akcentem zak zakończyć tą de degustację, to będzie trzeba co? Oczywiście gitarę rozpierdolić. Tak się ją powinno trzymać. No, no to co? To kurwa, niech żyje szatan. Dół, ciul, chuj, rozjebałem, kurwa. Rock and roll i tyle.